Hej, hej, ja dzisiaj do Was będę przemawiać z nietypowego miejsca, a dokładnie z Zandvoort. Jest to miejscowość nadmorska. Dzisiaj odbywały się tutaj e, zawody, wyścigi. Generalnie był pokaz e, aut amerykańskich, bardzo super e, impreza. Jeżeli ktoś jest fanem motoryzacji, to jak najbardziej polecam na przyszłość. Nie wiem, e, ile razy to się odbywa, ale sami zobaczcie, jest naprawdę cool.
Where did you go? Oh, you just have to walk in the place, and the lights are on you. You could put a smile on your face, and you light up the room. But then you left me dancing on the floor alone, and now the D J's gone and all the lights are on. You see, I tried to find you, but words can't describe you. Baby, only one dance ain't enough. Oh, my love, where did you go? Where did you go now? I wanna know. With all my love, where did you
O czym będę mówić? O tym, że... Yy, o czym? Że głowa przy afrolokach może swędzieć. Jest to dosyć yy, popularny problem. Niekiedy panie yy, niestety, ale przez to ściągają afroloki zupełnie niepotrzebnie, bo można spróbować sobie z tym poradzić. Yy, swędzenie występuje z kilku powodów tak naprawdę. Generalnie chodzi o to, że często zakładają braiderki włosy, które nie były umyte. Włosy syntetyczne są e, przygotowane w taki sposób, że jest na nich masa, cała masa tak naprawdę chemii. E, jest to naturalne, no bo e, ta chemia odpowiada za to, żeby włosy były duże, fajne, e, miały wytrzymałość na temperaturę, trzymały skręt i takie tam, takie tam. Więc generalnie jest ok, ale e, fajnie by było to zmyć. E, nie zmienia to jakości włosa, wręcz przeciwnie. I niweluje swędzenie, bo niekiedy, niekiedy, przeważnie większość skóry reaguje na to w minimalnym lub większym stopniu i zaczyna po prostu nam to doskwierać, swędzi. Niekiedy jest to bardzo irytujące, naprawdę, i właśnie z tego powodu panie ściągają loki. Jak sobie z tym poradzić? Najlepszym sposobem jest umyć loki przed, przed ich założeniem. Generalnie używamy do tego octu jabłkowego. Robimy mieszankę z wodą, proporcja, no to tam różnie są podawane proporcje, ja to robię tak, że nalewam sobie po prostu miskę wody, takiej ciepłej, letniej. Do tego dolewam dwie szklanki pełne octu jabłkowego i w takiej mieszance mi się te włosy moczą około minimalnie dwie godziny. Ja zazwyczaj zostawiam to tak na noc, więc Po takim zabiegu te włosy nie ma opcji, żeby swędziały z powodu chociażby właśnie tej chemii. Jeżeli już się zdarzy, że ktoś tam założył nam te włosy i te, te włosy nie były przygotowane, nie były umyte, to jest dość popularny problem, no bo jest łatwiej po prostu kupić, założyć i, i tyle, nie? Sama tak zakładałam, sama miałam też tak zakładane, więc po prostu jest szybciej, łatwiej. Ale to nie jest koniec, bo można sobie z tym swędzeniem no, poradzić już mając te włosy na głowie, więc wtedy robimy też taką płukankę w podobnej, podobny sposób, tak samo nalewamy sobie wodę do miski, wlewamy tego octu, proporcje mogą być takie same. Nie ma co się obawiać, ocet jabłkowy jest naprawdę bardzo zdrowy i ma naprawdę bardzo dużo fajnych właściwości, więc generalnie nam może wspomóc, jeżeli ktoś ma problemy z łupieżem, jakimś tam e, przetłuszczaniem się, to też e, jest zalecany ocet jabłkowy. Więc yy, mając tą płukankę gotową w tej misce, płuczemy sobie tak jak się kiedyś robiło płukanki, żeby niwelować sobie ten nie, e, żółty odcień blondów. To tak samo tutaj płuczemy, zostawiamy to, e, staramy się dotrzeć też do tych warkoczy w środku, żeby nam ten syntetyk, który jest w warkoczach, też e, pokrył się tym octem jabłkowym. On sobie tam będzie działać. E, powiedzmy, ja bym to zostawiła tak na dziesięć minut na głowie i dopiero spłukała i umyła głowę tak, jak zwykle to robimy. I powiem Wam szczerze, że jak ręką odjął, bo sama na sobie teraz wypróbowałam ten sposób, ponieważ ja dużo, długo już się nie borykałam z tym problemem. Generalnie zapomniałam ogólnie, jak to już jest, że ten łeb swędzi. Eee, bo początki mojego afro to tam się to pojawiało, później już tego problemu nie miałam, bo już wiedziałam, o co kaman. Eee, no i teraz się znowu pojawił, bo założyłam te włosy, które mam <laughs> teraz. Prosto z paczki, po prostu na szybko, już nie miałam czasu, żeby je w jakiś sposób tam przygotowywać, więc założyłam i e, okazało się, że łeb swędzi tak, że nie idzie do tego wytrzymać. Przypomniałam sobie, jak to było i generalnie już teraz wiem, z czym się borykacie, jak mi gdzieś tam, nie tylko moje klientki, bo ja mam dużo pytań e, od pań, które wcale nie są moimi klientkami, gdzieś tam z Polski, czy, czy Anglia, no różne panie. Więc generalnie pytają, ja się staram zawsze odpowiadać, więc y, pomagam, y, wspieram te wszystkie afromaniaczki. E, I ten sposób działa. I sama na sobie sprawdziłam, więc y, sposób działa stuprocentowo, nie szkodzi w żaden sposób, wręcz przeciwnie, więc śmiało można próbować, y, jeżeli taki problem występuje. Kolejnym e, Tak patrzę, bo <laughs> mewy latają, ja mam dach otwarty, żeby mi tutaj niespodzianka nie wpadła. Kolejnym problemem, który może też doskwierać w sensie swędzenia, to jest źle wypłukany szampon, nie? Kiedy myjemy głowę i robimy to na szybko, na zasadzie, że myjemy, no myjemy ten szampon, nam się spieni, pyk, pyk, oblejemy wodą i wychodzimy. No i tu się pojawia problem, bo ten szampon tu nam się wszędzie zbiera i nie jest w stanie się wypłukać dwie minuty. Trzeba do tego się troszeczkę przyłożyć i e, kiedy on tam e, jest i zaczyna schnąć, irytuje skórę. Po prostu to się tak i ta skóra zaczyna reagować w ten sposób, że swędzi. To jest druga sprawa. I jeszcze swędzi od czego? Od całego napięcia, więc naciągnięcia skóry głowy, więc tworząc y, warkocze, to też y, układ y, cebulek się zmienia, więc one troszeczkę się naciągają i układają w nieco inny sposób, więc to też przez pierwsze, ja myślę, pierwsze dwa dni jest takie swędzenie, ale to nie jest takie uporczywe swędzenie, to gdzie niegdzie, że oj, coś tam zaswędzi, no to przechodzi. Najgorsze jest właśnie to od y, nieumytego syntetyku i to, to się liczy również tych y, włosów, które dokładamy do warkoczy, więc generalnie każdy syntetyk, który dokładamy gdziekolwiek na głowę, on powinien być wcześniej umyty. Y, Fajnie teraz są opcje, ponieważ ten syntetyk, y, są opcje, że można kupić włosy, które są już umyte. Y, One są z jakiej firmy? Nie pamiętam jak zwykle, ale w każdym bądź razie są takie włosy. Nie ma za dużo yy, wyboru, jeżeli chodzi o kolory i skręty, ale jest taka linia włosów wypuszczona. Ciężko trochę je zdobyć. One się przez moment pojawiły. Yy, w Mac Factory chyba były. No mniejsza. Oto są. Na rynku braiderki pewnie je znają. I też są fajne włosy do warkoczyków, które wplatamy te proste tutaj, więc one też są toxic free. Free. <laughs> Po holendersku zacząłem gadać. Toxic free, więc zastosowanie ich właśnie niweluje to swędzenie, więc też fajnie już wybierając właśnie włos pod warkocz, żeby był już umyty. Wtedy mamy tą czynność z głowy, nie musimy się martwić o to, że musimy je tam wypłukać, wysuszyć oczywiście, żeby nie nakładać mokrych, więc no mamy to wtedy z głowy, więc fajnie jest sobie przejrzeć, kupując jakiekolwiek tam włosy właśnie pod te, pod te warkocze chociażby, żeby z tym mieć już problem z głowy, żeby to już było Nietoksyczne tak zwane włosy i e, umyte wcześniej, już gotowe do założenia. Więc mamy tą czynność z głowy i tylko nam zostaje umycie afroloków. Nie jest to trudną czynnością, ale zawsze jest to czas, który musimy poświęcić, do, żeby to przygotować, więc... Yy, ale należy to robić. Myślę, że to jest bardzo ważne, ponieważ to też yy, może u niektórych wystąpić yy, alergia i mogą yy, się... Co jeszcze się może pokazać, jeżeli chodzi o sam ten toksyczny <laughs> świat afroloków? To, że niekiedy swędzenie, no to pierwsza rzecz, a jeszcze potrafią pokazać się takie jakby grudki pod skórą. Dlatego, dlatego te włosy muszą być umyte. U nas w tym, w tej chwili już wszystkie, każde jedne są myte, nie każde są przygotowane, bo to jest już osobna kwestia. Nie każde muszą być przygotowane, dlatego my mamy dwa rodzaje włosów, które e, wszystkie są umyte, a tylko część jest typowo przygotowana pod, e, e, taka już gotowa, do, rozdzielona do założenia, bo e, przygotowanie to jest zupełnie inna czynność niż samo mycie afroloków. Nie wiem, czy nie zagmatwałam. Generalnie chodzi o to, że wszystkie mają być umyte, a nie wszystkie muszą być przygotowane, bo nie wszystkie tego wymagają. Niektóre włosy są bardzo łatwe do zakładania, nie trzeba ich specjalnie przygotowywać przed ich założeniem. Wystarczy je umyć. I to tyle. <laughs> Myślę, że jasno to wyjaśniłam. E, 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 e. Jeżeli, właśnie, bo tam niektórzy pytają, co z warkoczykami, bo przy warkoczykach niekiedy też głowa swędzi. No to jest oczywiste, bo tam też używamy syntetyk, więc wtedy e, na przykład panie na YouTubie niekiedy pokazują te afroamerykanki, one sobie tworzą e, w butelce w, z dyfuzorem, wlewają właśnie wodę z octem jabłkowym, mieszają sobie to i spryskują całe warkoczyki bardzo, bardzo mocno, żeby to wszystko ładnie wszędzie dotarło. Trzymają jakiś tam czas, dwadzieścia minut czy coś, żeby to rzeczywiście zadziałało i potem myją, spłukują to dokładnie. Więc niekiedy pokazują, że jaka czarna woda <laughs> wychodzi. Naprawdę jest tam trochę tego wszystkiego, więc należałoby to robić. Wtedy to swędzenie nie występuje, jeżeli chodzi o sam problem toksyczności, nie? No, występuje niekiedy właśnie od szamponu i naciągnięcia zmiany położenia włosa, więc to są inne kwestie, ale to swędzenie już nie jest takie uporczywe. Więc jeżeli chodzi o to uporczywe, to ocet Was ratuje. Ocet jabłkowy. Pamiętajcie. Jest to bardzo łatwa metoda, naprawdę warto spróbować, jeżeli doskwiera Ci nie to swędzenie. Ja wiem już teraz, jak bardzo może być uporczywe, <laughs> przypomniałam sobie po trzech latach, że, że naprawdę potrafi Tak doskwierać. Ja byłam akurat na urlopie pod domkami, gdzie nie <laughs> mogłam ogarnąć w ogóle octu jabłkowego, więc ja myślałam, że szlag mnie trafi, ale ogarnęłam, umyłam, wypłukałam, umyłam i po prostu jak ręką odjął, więc to działa, wypróbujcie, nie ściągajcie loczków, najpierw spróbujcie te yy, jakoś pomóc sobie, a potem jeżeli rzeczywiście nie podziała, bo może być reakcja różna, no mamy różne, e, różną skórę, także afroloki są, nie są dla każdego, niestety nie każdy o tym wie i reakcje mogą być różne. Więc jeżeli nie miałyśmy styczności z listą przeciwwskazań, a umyjemy sobie tym octem i dalej coś jest nie tak, no to niestety, ale chyba będzie je trzeba ściągnąć. Ale generalnie najpierw próbujcie się pozbyć problemu. Jeżeli nie zadziała, no to już wtedy, no niestety, ale chyba trzeba je zdjąć. Słyszycie? Nie wiem, czy to słychać. Jeżdżą, cały czas jeżdżą, a to aż tak fajnie, wiecie. <laughs> E, no dobra. E, może jeszcze popatrzcie na parę zdjęć stąd, tutaj z Zandvoort. Było fajnie, polecam. Trzymajcie się.
Oh my love, where did you go? Where did you go now? I wanna know. With all my love, where did you go now? Where did you go now? I wanna know. Where did you go? Where did you go? You're so beautiful. You're a star, like a work of art. Wherever you are, you'll always be the one who got away. And now I can't forget you. How could I let you?
Uwaga! I jedziemy. I brecha!
To find you, but words can't describe you. Baby, only one dance ain't enough. Oh, my love, where did you go? Where did you go now? I wanna know. With all my love, where did you go now? Where did you go now? I wanna know. Where did you go? Where did you go? Where did you go with my love? I wanna know.
Dobra, a teraz robimy kółeczka z brechą. Uwaga. <laughs> Ale zakurzyłam. Uuu.
Where did you go?